Przywrócimy praworządność. Praworządność, o praworządności, z praworządnością i tak dalej. Ile razy to słyszeliśmy? Przed wyborami, no i już po wyborach. Tysiące razy? I co się stało? Ci, którzy najgłośniej krzyczeli o konieczności odpolitycznienia, usprawnienia wymiaru sprawiedliwości, przywrócenia demokratycznych zasad, dziś namawiają do tego, aby sędziowie zgłaszali swoją gotowość do zasiadania w Krajowej Radzie Sądownictwa na podstawie ustawy, którą oni sami uważają za niekonstytucyjną. Wariatkowo, Krajowa Rada Sądownictwa brzmi niezrozumiale dla większości z nas, ale ma ogromne znaczenie w takim zwykłym, powszednim życiu. Wyobraźcie sobie, że sąd oddala wasz wniosek na przykład o podział majątku, bo choć macie niby prawomocny wyrok w sprawie rozwodu, to jest on nieważny, bo został orzeczony przez tak zwanego neosędziego. No to jest banalny przykład, ale są o wiele bardziej poważniejsze i o wiele bardziej drastyczne wyroki, choćby w sprawie zabójstw.
Białko All Nutrition Egg Isolate Protein. Zamów do godziny siedemnastej, odbierz jutro z kodem zero dziesięć procent rabatu w sklepie S F D.
Odkryj plany inwestycyjne X T B. Inteligentny sposób na to, by Twoje pieniądze pracowały dla Ciebie.
Kurs na najlepsze wymiany. Za granicą oszczędzaj na walutach z Zen.
Warka zaprasza na Mistrzostwa Twojego Świata w Stanach. Oglądaj zgłoszenia i głosuj na swoją ulubioną drużynę.
Sąd apelacyjny w Poznaniu uchylił wyrok dla oskarżonego o zabicie żony i dwóch córek, bo w wydawaniu wyroku skazującego brał udział, no właśnie, neosędzia. Neosędziowie to sędziowie powołani na podstawie ustawy, którą przygotował kiedyś, dawno temu, Zbigniew Ziobro. On nazywał ją reformą, ówczesna opozycja demolką wymiaru sprawiedliwości. Ja przychylam się, szczerze mówiąc, do tej drugiej wersji, ale to dzisiaj jest mniej ważne. W każdym razie, ponieważ ci, którzy przegrywali sprawy w sądzie, a było ich sporo, bo zawsze któraś ze stron akurat czuje się pokrzywdzona i czuje, że te wyroki są niesprawiedliwe, zaczęli skutecznie podważać właśnie te orzeczenia wydane po tej reformie bądź też demolce. Ówczesna opozycja obiecywała, że po wyborach posprząta ten bałagan. Symbolem miało być właśnie uporządkowanie sytuacji w Krajowej Radzie Sądownictwa. No i co? Minęło niemal dwa i pół roku. W końcu w wielkich bólach powstała odpowiednia ustawa. No, tylko rządząca większość nie chciała zauważyć i jakoś nie dopuszczała tego do świadomości, że na końcu potrzebny jest podpis prezydenta, a być może nie to, że nie dopuszczała, tylko lekceważyła. No i właśnie, ten poczuł się zlekceważony Bo nikt z nim nic nie konsultował, nikt nie mówił o swoich zamiarach. No i dzisiaj w związku z tym głowa państwa nie chce podpisać się pod tak skonstruowanymi przepisami. I rządzący obwiniają oczywiście prezydenta o ten coraz większy bałagan. A głowa państwa w odpowiedzi mówi ustami swoich współpracowników, że owa ustawa jest, tu cytat, próbą zastąpienia zwierzchnej władzy narodu sędziokracją, a więc władzą części sędziów bez demokratycznej kontroli społeczeństwa i w oparciu o procedury nieznane polskiemu prawu. Czyli pat absolutny. Pojawiło się jednak wyjście B, stworzone przez dawnych obrońców praworządności. Mój gość, wczorajszy prezes Stowarzyszenia Sędziów Justitia, Bartłomiej Przymusiński, nazwał to, uwaga, nałożeniem na to, co ma się wydarzyć, szablonu praworządności. Nie samą praworządnością, ale szablonem praworządności.
Warka zaprasza na Mistrzostwa Twojego Świata w Stanach. Oglądaj zgłoszenia i głosuj na swoją ulubioną drużynę.
Miałoby to polegać w dużym skrócie na tym, że na bazie niekonstytucyjnej dzisiaj ustawy sędziowie sami wybiorą ze swojego grona członków K R S u i wezmą za to odpowiedzialność. No to wzięcie odpowiedzialności ma być właśnie tą swoistą gwarancją na odpolitycznienie Rady. Na jakiej podstawie?
Gdyby to stan-, nasze stanowisko naszego stowarzyszenia polegało na tym, że mówimy, no to niech teraz obecna większość sejmowa wybierze tych sędziów, którzy będą jej pasowali do Krajowej Rady Sądownictwa, to oczywiście byłbym hipokrytą. Ale tak nie jest, ponieważ my mówimy, że na tę ustawę trzeba nałożyć szablon praworządności. Szablon praworządności,
Praworządność albo jest, albo nie. Szablon praworządności to jest trochę taka firanka, jak pan mówił, mówiąc o poczynaniach Adama Bodnara, że to jest minister, który przez dwa lata właściwie wieszał firanki.
ale jeżeli popatrzymy na to, co się ostatecznie liczy, to mamy także przykład wielu krajów europejskich, których rozwiązania na papierze prawne być może byłyby wątpliwe, ale praktyka tam ugruntowana jest taka, że one się bronią na przykład przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu, dlatego że na przykład jeżeli e, określone uprawnienie w sposób ceremonialny przysługuje jakiemuś organowi politycznemu, ale on uwzględnia opinię niezależnego gremium, to, e, to tego typu praktyka e, nie powoduje obawy ludzi o to, że to politycy określone osoby ulokowali w takim organie.
Pamięta pan.
Więc gdybyśmy, wracam do tematu Krajowej Rady Sądownictwa, gdyby Sejm uszanował wybór dokonany przez sędziów, to by był znaczący krok do przodu, nawet przy braku ustawy.
Teraz, bo... Tak, bo ja bym chciała, żeby pan wytłumaczył. No to byłby tylko notariuszem. A jaka jest gwarancja, że wyroki tych sędziów nie będą podważane, tak jak dziś są podważane orzeczenia wydawane przez neosędziów Ziobry? Nie ma żadnej. W tym miejscu warto przypomnieć, kto nam ten bajzel zafundował. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące piętnastym roku od Trybunału Konstytucyjnego. Nie od K R S u, ale właśnie od Trybunału.
Nadciągały wtedy wybory parlamentarne i politycy Platformy pomyśleli, że przechytrzą Jarosława Kaczyńskiego i wybiorą do Trybunału sędziów na zapas. Postanowili to zrobić przed wyborami, choć ów wybór powinien mieć miejsce dopiero po wyborach, bo tak kończyły się po prostu kadencje. Ale najwyraźniej spodziewali się przegranej, i tu mieli rację, więc zdecydowali się na taką typową gangsterkę polityczną. Nie chcę absolutnie być tutaj symetrystką, bo ci, którzy wygrali wybory, wykorzystali ten pretekst do końca. Zresztą naiwnością było myślenie, że prezes PiSu akurat odpuści taką sytuację. On po prostu użył maczugi i dał pozwolenie na tą absolutną, wspomnianą demolkę wymiaru sprawiedliwości. Oczywiście pod pięknymi hasłami usprawnienia postępowań sądowych, bo wszyscy pamiętamy, jak bardzo Polacy narzekali na to, co dzieje się w sądach. Zresztą sama miałam absurdalne sytuacje. Zostałam skazana na przykład przez sąd na trzy dni aresztu za sto złotych mandatu z fotoradaru. I zostałam skazana na areszt, mimo że wszyscy mają dostęp do moich kont i urząd skarbowy, no i wszyscy sąd jednocześnie też ma taki dostęp, ale nie. Za sto złotych mandatu, trzy dni aresztu. Takie jest podobno przeliczenie, przynajmniej wtedy było. Ten sam sąd zresztą uznał również, że muszę oddać kilkadziesiąt tysięcy alimentów wstecz. No i to poczucie niesprawiedliwości było powszechne, nawet tak jak podaję swoje przykłady. A wykonawcą rozkazu prezesa został oczywiście Zbigniew Ziobro. Tyle tylko, że owo poczucie niesprawiedliwości wcale się nie zmieniło. Zmieniły się za to kadry. Nasi zastąpili waszych, albo wasi naszych. Współpracownicy Zbigniewa Ziobry mówili wtedy wprost, nie głośno, ale po cichu, że każda rewolucja wymaga ofiar. I to chyba się niestety nie zmieni. Mówię niestety i podkreślam to, to słowo, bo każda władza właściwie obiecuje nam, że wymiar sprawiedliwości, wojsko, sprawy zagraniczne powinny być wyjęte spoza takiej politycznej naparzanki, codziennej naparzanki. O tym też właśnie mówił wczoraj mój gość, tylko później wychodzi zupełnie inaczej. A za chwilę to nie będzie tylko sprawa Krajowej Rady Sądownictwa, bo będzie też Trybunału Konstytucyjnego. Już się pojawiają zapędy oczywiście obecnej opozycji, żeby no, włożyć trochę ten kij w szprychy wymiaru sprawiedliwości, który i tak nie działa, i tak nie jedzie, pomimo właśnie tych pięknych wszystkich obietnic. Ja się nie spodziewam, żeby tutaj prezydent, który właśnie był nieco lekceważony, pośpieszył nagle na ratunek obecnej koalicji. Obecna koalicja, która, no to też właśnie o tym też żeśmy rozmawiali z prezesem Iustitii, mogła wyciągnąć rękę do, do prezydenta, mogła z nim cokolwiek konsultować, nie robiła tego. Tutaj też padają zarzuty największe w sumie do Adama Bodnara, który nie przedstawiał ustaw, bo dzisiaj jakieś tam ustawy pomimo wszystko Waldemar Żurek przedstawia. Tyle, że one właśnie są nieskuteczne, bo one lądują w Sejmie i być może właśnie tak jak ta ustawa o K R S-ie też lądują na biurku prezydenta, no tylko samo lądowanie na biurku prezydenta to nie jest podpis prezydenta.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.